Witam tym razem w Hot Dogery H D i tutaj zrobię zamówienie, które w sumie zostało świeżo zamówione. Wiem, że będę musiał sobie wymyślić jakąś nową, nie wiem, taktykę na zbieranie zamówień. Czasami mam wrażenie, jakbym, znaczy nadążam za tym, ale no może by mi się przydało coś innego, jakaś inna forma tego, w jaki sposób, no, zbieram te zamówienia. A co to mówię, że coś do was mówię, to też o tym myślę. Myślę na głos. To zamówienie nie wymaga ode mnie nowych składników, więc mogę je zrobić teraz. To już jest piąty odcinek z zamówień dzisiaj w Papa'sach. Także jeszcze dwa. I skoro już jest to tak daleko, no to nie będę się ograniczał. Będą te dwa dzisiaj zrobione. Ogóreczek w ostatnią sobotę, no tak mniej tych odcinków dostaliście. Dzisiaj znowu siedem. Ktoś tam mi pisał, żeby zrobić dziesięć. No sorry, nie. Niech będzie, że siedem, ale dziesięć to za dużo. Może bym jakoś to nagrał, ale nie chcę się zobowiązywać, bo musiałbym wtedy na stałe zrobić tak. Tyle. Okej. A na stałe to byłoby cięższe. I w tym momencie zamówienie zostało zrobione. Zamówienie z numerem jedenaście. I tyle. Do kolejnych odcinków. Jeszcze dwa e, zamówienia z czegoś zrobię. Może też w Papa'sach H D. Cześć.